Jacek Babiel, witam Państwa w programie Tu i Teraz. Dziś moim Państwa gościem jest ksiądz proboszcz Andrzej Godlewski z parafii Krzyża Świętego w Łomży. Witam, księże proboszczu.
Witam, szczęść Boże.
Dziś porozmawiamy o temacie, który dość głośno przeszedł w mediach w całej Polsce, a także na całym świecie. Dlaczego w Łomży o tym? A to już za chwilę. Krzyż ustawiony przez harcerzy przed Pałacem Prezydenckim na Krakowskim Przedmieściu w Warszawie podzielił Polaków, księże proboszczu?
Krzyż ustawiony w Warszawie został w chwili bardzo trudnej dla każdego Polaka. Był to chyba odruch serca i przyjęty i zaakceptowany przez tysiące ludzi, którzy przyszli w to miejsce oddać cześć wszystkim ofiarom, a przede wszystkim ówczesnemu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. I wtedy chyba nikomu nie przeszkadzał. Krzyż dla każdego człowieka wierzącego jest to symbol wiary, symbol męczeństwa, na którym oddał życie za każdego człowieka Jezus Chrystus. I dla każdego człowieka wierzącego jest świętością. Pan redaktor pyta, czy podzielił. Jestem pewny, że nie. Moje prywatne zdanie jako obywatela, który ma dowód osobisty Rzeczypospolitej Polskiej i jest uprawniony do głosowania, jest takie, że chyba ktoś się tym bawi. Ktoś specjalnie chyba podsyca nastroje takie, żeby po prostu z tego zrobić widowisko, sensację.
Ale to w takim razie chcę zapytać, to, to ten krzyż tam powinien zostać w związku z tym, że tysiące ludzi tam przyszło oddawać hołd tragicznie zmarłym? Czy ten krzyż powinien być inaczej przeniesiony?
Proszę Państwa, nie potrafię powiedzieć, czy powinien pozostać ten krzyż w tym miejscu, czy też nie. Z telewizji publicznej dowiedziałem się, że obrońcy tego krzyża pragną, aby w tym miejscu powstał jakiś pomnik, tablica upamiętniająca to zdarzenie i to wszystko na ten temat. I tutaj wydaje mi się, że, że ktoś specjalnie podsyca niepokoje i wykorzystuje ten krzyż do, nie wiem, polityki. Nie potrafię powiedzieć, ponieważ jestem daleko od tego tematu.
To może znowu są to dziennikarze, którzy, którzy Żądni sensacji, chcą ciągle dobrego tematu, jak jest więcej ludzi, coś złego się dzieje.
Skoro pan redaktor tak mówi, to może i tak jest. Pamiętamy chwilę, kiedy odchodził nasz rodak, umiłowany Ojciec Święty Jan Paweł drugi. Wtedy nie tylko Polska, ale cały świat został powalony, jak to mówią, na kolana. Atmosfera, która towarzyszyła temu zdarzeniu i przekazywana przez wszystkie stacje, myślę, że wszystkie, to wyciszyła.
Wyciszyła nas wszystkich, prawda?
Nawet ci...
Ale i żałoba narodowa po katastrofie to też był taki czas. Mówiło się, że, że teraz Polska będzie inna.
Panie redaktorze, wyciszyła naprawdę i Polaków, można powiedzieć, zbliżyła i zbliżyła tych, którzy mieli nawet jakieś do siebie waśnie, pretensje, zbliżyła, zostały wyciągnięte ręce, ale pamiętamy również, że w dwa tygodnie po pogrzebie Ojca Świętego ta sama telewizja przekazała sensację, że, że ktoś z najbliższego otoczenia Ojca Świętego Jana Pawła drugiego był donosicielem i czar prysł. Podobnie jest i tutaj. Telewizja rzeczywiście nastroiła i, i pomogła w przeżyciu tej tragedii. No a teraz jest tak, jak jest. Ja, będąc w Augustowie na wakacjach z dziećmi z naszej parafii, akurat miałem taki dzień, że musiałem jechać samochodem tam w sprawach organizacyjnych naszych, naszego tego wypoczynku rekolekcyjnego. I wtedy w radio słuchałem taką audycję. Pewien pan prowadził ogromną dyskusję na temat zalegalizowania związków homoseksualnych w Polsce. I telefony się rozdzwoniły, że oczywiście, że to są biedni ludzie, że oni powinni mieć swoje prawa, że, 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 że to też to trzeba usankcjonować. Ja, chociaż mieszkam w tak dużym mieście i spotykam się z tymi ludźmi z racji pełnionej posługi, ponieważ przychodzą tacy ludzie po poradę do konfesjonału, nie spotkałem się, żeby ktoś kogoś szykanował. Natomiast był też jeden telefon i to nie wiem, czy specjalnie, czy przez pomyłkę ktoś prosił, mówi, kochani, do tego pana redaktora mówi, pan redaktor tutaj o taki temat porusza, bardzo ważny, a jeszcze kilka tygodni temu mówił pan o krzyżu. I kazaliście ten krzyż, żeby schować do swojego serca i do kościoła najlepiej. I tak to ma być, ponieważ no, ten krzyż może kogoś razić, urazić, może, może kogoś zaniepokoić. Natomiast dzisiaj, kiedy mówimy o tych związkach homoseksualnych, to wszyscy mają zaakceptować, że to jest tak i ma być norma. I wydaje mi się, że dziennikarze nie powinni grać na uczuciach ludzi, ponieważ kiedyś spotkałem się, bo tutaj czy krzyż dzieli.
Emocjami.
Walka z krzyżem była zawsze. Krzyż był niewygodny. Pamiętamy z historii, z filmów dokumentalnych czy sfabularyzowanych o krzyżu w Nowej Hucie. Kordony policji, tłumy ludzi, spychacz, który ten krzyż próbował zniszczyć. Z tym krzyżem ciągle się walczy. Ten krzyż jest znakiem niepokoju dla, dla, dla ludzi, którzy są nieuczciwi, którzy, którzy...
Ale to przyzna ksiądz, że, że jak się widzi zamieszki pod krzyżem, bo, bo przez chwilę coś, coś, coś takiego się działo, jak, jak kobieta przywiązała się do tego krzyża i wisiała praktycznie na nim.
Jest to niedobre.
To, to taki obraz nas, Polaków, nie tylko tych, którzy, których tam nie było, bo, bo ja nie jestem przeciwnikiem krzyża, a, a, i no właśnie dzięki Bogu, a y, hasła, hasła, które były tam głoszone, jak kiedy pojawiła się procesja księży, którzy mieli przenieść ten, ten krzyż, no, tam to chyba było dalekie od, od tego, co możemy nazwać procesją.
Je, mhm. To dzięki Bogu. Yy, panie redaktorze... Mhm. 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 Tak, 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 tak.
Gwizdy, krzyki, że, że to porozumienie, które kuria y, podpisała, że, że to, to, to jest coś złego, że, że oni są zdrajcami.
To, to było, to było, mhm.
No.
Tak jest, to jest, ale tu trzeba wiedzieć też o pewnych emocjach i, i podsycaniu tych emocji, bo gdyby ktoś powiedział, przyszedł do tych, którzy tam przy tym krzyżu modlili się, nawet jeżeli to są ludzie o bardzo skomplikowanej takiej strukturze wewnętrznej, ktoś tam to określił bardzo tak wprost, ja nie chciałbym tutaj tego, ale to są ludzie, którzy naprawdę jakoś tak mają taką tą sferę delikatną. I gdyby powiedział, moi kochani, my ten krzyż weźmiemy i z tym krzyżem pójdziemy na Jasną Górę, w pielgrzymce studenckiej.
No tak nie było.
Momencik. Gdyby ktoś podszedł i z tymi ludźmi spokojnie porozmawiał, to nie wiem, być może scenariusz byłby zupełnie inny. A jeżeli to się mówi kilka dni przedtem, kochani, bierzemy krzyż do kościoła Świętej Anny, tam na Częst- do Częstochowy i z powrotem, to tych ludzi trochę podnieciło. Ja słyszałem relację dzień wcześniej przed, przed tym zdarzeniem, że, że ci protestujący nie będą przeszkadzali. Oni będą, żeby zaznaczyć swoje niezadowolenie i zadać pytania, kiedy powstanie pomnik, płyta czy cokolwiek upamiętniające to niedobre, to, to straszne wydarzenie dla Polaków, ale nie będziemy przeszkadzali. Może to była prowokacja, ja nie wiem. Tego nikt nie wie, ponieważ nie ma winnych, a media bardzo nagłośniły, że krzyż podzielił Polaków.
Takie słowa. Nie wolno używać krzyża do tego, by dzielić ludzi. To słowa Kazimierza Nycza, arcybiskupa Kazimierza Nycza. I, i, i takie słowa. Ci, ci, którzy bronią krzyża, to, to fanatyczna Sekta, to powiedział ksiądz biskup Tadeusz Pieronek i ksiądz by się z tym zgodził?
Ja już chyba odpowiedziałem na to pytanie. Można byłoby to załatwić, ale, ale ktoś po prostu, komuś chyba na tym zależało, żeby nadać temu taką, taką rangę i, i, i wyśmiewać się. Teraz
Łomża jest ka- katolickim miastem, tak można powiedzieć w dużej mierze i ten region jest tutaj e, chyba tak można powiedzieć, że katolicki
tak można powiedzieć. Katolicki, bardzo fantastyczni ludzie tu żyją.
z dużą przewagą. A co by było, jakby przed Urzędem Miasta w Łomży ktoś postawił krzyż, a, a ktoś inny chciał go stamtąd zabrać?
Najpierw zapytajmy się, dlaczego chciałby postawić ten krzyż.
No, załóżmy, że zdarzyłby się jakiś wypadek. Albo tak sobie, ktoś by poszedł, postawił, znalazłaby się grupa, która by chciała, żeby on tam stał.
No nie, no, no znaczy nie, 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 nie.
To, to znaczy, że, że my wszyscy łomżyniacy powinniśmy tam iść i, i bronić go, żeby on tam stał?
Nie, nie, nie. Znaczy nie, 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 bo to można by zaraz powiedzieć, a ktoś by chciał po, po postawić mauzoleum dla, dla jakiegoś tam przywódcy, pierwszego sekretarza, który rządził w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych czy pięćdziesiątych. A ktoś by może chciał, na wszystko jest prawo, wszystko jest, trzeba usankcjonować, tylko i, i tutaj no, nie wyobrażam sobie z takiej sytuacji, że ja nawet jako proboszcz chciałbym zrobić drogę krzyżową ulicą Niemcewicza, Kazańską czy jeszcze inną.
I nie uzgodnić tego z władzami, tak?
No, no właśnie, z władzami, z mieszkańcami. Na wszystko jest miejsce i na wszystko i, i jakaś forma. I wydaje mi się, że, że tu gdyby, ja nie wiem, bo, bo nie chciałbym tutaj doradzać, być doradcą rządzących, tylko gdyby...
To, to księ, księże, na sam koniec chciałbym zapytać już jako ostatnie pytanie.
Mhm.
Jak my, Łomżyniacy, powinniśmy zachowywać się, widząc to, co się dzieje w Warszawie, na krakowskim Przedmieściu? Te sceny z krzyżem. Katolicy bądź ludzie, którzy, dla których znak krzyża ma ogromne znaczenie.
Powinniśmy nie tracić ducha i wiary i trochę otworzyć oczy na to, co pokazują media, ponieważ to, co się stało w Warszawie w ostatnich dniach, nie powinno mieć miejsca, nie powinno, nie powinny padać hasła, czy to dzieli Polaków, czy nie, ponieważ Polaków łączy wiele. Przede wszystkim Ewangelia miłości. Chrystus z miłości umarł na krzyżu i ta miłość powinna połączyć Polaków. Natomiast nie, nie wolno tego nagłaśniać, nie wolno podsycać emocji nawet ludzi, y, którzy, jak to pan powiedział, fanatyków y, takich religijnych, czy, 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 czy tego.
To był cytat.
To był cytat, tak, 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 to był cytat, ale nawet jeżeli tacy są, chwała Bogu, mają prawo żyć w tym kraju i, i, rozumie, i tak rozumieć swoją wiarę. Ja Nie popieram takiej postawy. Uważam, że to, co się stało, jest złe. Uważam, że, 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 że powinniśmy o tym jak najszybciej zapomnieć, ale sprawę załatwić do końca.
Szanowni Państwo, ksiądz Andrzej Godlewski, proboszcz parafii Krzyża Świętego w Łomży, był moim Państwa gościem. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania kolejnego programu Tu i teraz. Do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam do parafii Krzyża Świętego. Szczęść Boże.
<laughs> Dziękuję bardzo.